Boję się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce.
Ksiądz arcybiskup zapali teraz świecę przed ikoną kopii cudownego obrazu. Ta świeca będzie palić się przez cały czas naszego czuwania. Nasza Matka znalazła swoje miejsce wśród nas. Może teraz patrzeć na nas, a my na nią. Obok jej wizerunku umieściliśmy ewangeliarz, w którym zapisane jest żywe Słowo Boga. Ksiądz arcybiskup na znak czci i szacunku dokonuje teraz okadzenia ewangeliarza i świętego dla nas wizerunku. W tym czasie my wszyscy śpiewem wyrazimy naszą radość z obecności wśród nas naszej Matki i Królowej. Zaśpiewamy pieśń Maryjo, ja Twe dziecię. Chcemy nie tylko przez te godziny nawiedzenia, ale zawsze żyć tak jak Twoje dzieci. Przez posługę księdza arcybiskupa Wacława przyjmujemy w czasie tej pieśni błogosławieństwo ewangeliarzem, który towarzyszy nawiedzeniu Matki Bożej, Matki Słowa Wcielonego. Przyjmując błogosławieństwo, czynimy znak krzyża na sobie.
Maryjo, ja Twe dziecię, podaj mi pokój od złego na tym świecie, od grzechu, Matko, broń. Bądź z nami każdy czas, wspieraj i ratuj nas.
Wicedziekan dekanatu działoszyńskiego, ksiądz kanonik Jan Skibiński, odczyta teraz telegram Ojca Świętego Franciszka, skierowany do nas na tę szczególną okoliczność nawiedzenia. Słów Ojca Świętego będziemy słuchać w postawie stojącej.
Watykan, drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ekscelencjo, czcigodny księże arcybiskupie. Jego Świątobliwość Franciszek jednoczy się w modlitwie z księdzem arcybiskupem, z duchowieństwem i wiernymi, trwającymi na duchowym przygotowaniu do Roku Świętego dwa tysiące dwudziestego piątego oraz do jubileuszu stulecia powstania diecezji częstochowskiej poprzez peregrynację obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej. Nawiedzeniu wspólnot parafialnych i zakonnych towarzyszyć będzie hasło: Maryjo, ocal miłość i życie naszych rodzin. Niech ta modlitewna krucjata umocni duchowo przede wszystkim rodziny, gdyż to one są drogą Kościoła i przyszłością świata. Święta Rodzina z Nazaretu, Jezus, Maryja i Józef, ikona każdej ludzkiej rodziny, niech pomoże wszystkim waszym wspólnotom pogłębić odpowiedzialność za własne powołanie i posłannictwo w społeczności ludzkiej i w Kościele. Życząc obfitego w łaski czasu przygotowania oraz przeżywania Roku Świętego dwa tysiące dwudziestego piątego i jubileuszu diecezji, Ojciec Święty powta-, powierza wstawiennictwu Matki Bożej Częstochowskiej Jego Ekscelencję oraz wiernych archidiecezji i serca udziela apostolskiego błogosławieństwa w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Z Chrystusowym pozdrowieniem Edgard Pena Parra, substytut.
A teraz matka przełożona oraz przedstawicielki sióstr Bernardynek w Wieluniu wraz z księdzem kapelanem, księdzem prałatem Andrzejem Walaszczykiem składają u stóp Matki Bożej kwiaty jako wyraz pożegnania i wdzięczności za nawiedzenie we wspólnocie sióstr Bernardynek w Wieluniu. Zanim słowa powitania skieruje ksiądz proboszcz oraz poszczególne delegacje, zostanie wykonany fragment akatystu pieśni o nawiedzeniu Najświętszej Maryi Panny. Całość akatystu wybrzmi w tym kościele o godzinie dwudziestej trzeciej piętnaście.
Waleczna hetmanko, wdzięczności wzniosą pieśń, z niewoli wyswobodzeni, słudzy Twoi niesiem Ci, Bogurodzico. Ty, która posiadasz moc niezwyciężoną, od wszelkich nieszczęść wybaw nas, byśmy do Ciebie wołali. Witaj, oblubienico dziewicza. Elżbietę nawiedzić pobiegła, Panna napełniona Bogiem, dziecię w łonie Elżbiety zaraz rozpoznało jej pozdrowienie z radością i skokiem tylko zamiast śpiewu wołało do Bogurodzicy.
Witaj, konarze pnia, co nie usycha, witaj, pole rodzące owoc nieskalany, witaj, uprawiająca rolę rolnika, ludzi przyjaciela, witaj, która nam rodzisz rodziciela życia. Witaj, niwo dająca obfitość zmiłowań, witaj, stole pełny bogactw pojednania, witaj, bo nam gotujesz łąkę słodkich rozkoszy. Witaj, bo duszom przystań spokojną sposobisz. Witaj, modlitwy kadzidło pachnące. Witaj, całego świata ceno pojednania. Witaj, dobroci Boża śmiertelnym życzliwa. Witaj, która śmiertelnych śmiałym przystępem do Boga. Witaj, oblubienico dziewicza.
Słowa powitania,
Ona mi sprzecznych myśli szarpany, jak urok na ziemi gubi się.
słowa powitania Jasnogórskiej Pani skieruje proboszcz naszej parafii, ksiądz kanonik Paweł Hadaś.
Stajemy przed Tobą, Maryjo, Córko Boga, Matko Syna Bożego, oblubienico Ducha Świętego, przybytku Trójcy Przenajświętszej. Dziękujemy Ci, Pani naszych serc, za Twoje przyjście i Twą opiekę, dobra Matko naszej nadziei i naszego ratunku. Maryjo, Pani Jasnogórska, przedstaw Bogu nasze dziękczynienie za wielkie dobrodziejstwa, których doświadczamy. Matko błogosławiona, wyciśnij na naszych sercach znak miłości, abyśmy przez Ciebie i w Tobie odnaleźli wierność naszemu Bogu i bliskość z każdym człowiekiem. Przez Twoje ręce pragniemy zanieść najgorętsze modlitwy. Tobie pragniemy powierzyć nasze troski, kłopoty i problemy, podzielić się radościami, posłuchać Twej rady, a przede wszystkim powiedzieć Ci, że bardzo Cię kochamy i że pragniemy trwać zawsze przy Tobie, bo Ty, jako nasza najlepsza matka, najlepiej nas rozumiesz. Matko najlepsza, Matko Polaków i nasza Królowo, którą czcimy w tylu sanktuariach, Czarna Madonno z Jasnej Góry, Matko z bliznami na twarzy, Pani Częstochowska, miej w opiece naszą ojczyznę, diecezję i tę siemkowicką parafię pod wezwaniem świętego Marcina. Matko naszych serc i naszego życia, wyproś nam u Syna swego wszelkie dary Ducha Świętego, abyśmy okazali się mądrzy i odpowiedzialni, wierni powołaniu. Święta Boża Rodzicielko, Służebnico Pańska, prosimy Cię o prawdziwą wolność dzieci Bożych i żywą wiarę. Przewodniczko na ludzkich drogach, pomóż nam pokonywać przeszkody i być silniejszymi od tego, co nam zagraża. Matko Mądrości, naucz szczególnie młodych, że grzech nie jest nowoczesnością, ale nieszczęściem. Ucieczko grzeszników, Matko dobrej przemiany, ulecz nas z grzechu, broń przed lekceważeniem prawa Bożego i pomóż chodzić drogami przykazań. Naucz nas szanować Dzień Pański, by, byśmy wzrastali duchowo. Otocz opieką nasze rodziny, niech będzie w nich miłość i radość, serdeczność i życzliwość dla starszych i chorych, troska o wychowanie dzieci i służba życiu od jego poczęcia. Matko najlepsza, Matko łaski Bożej, włącz nas do grona tych, których jak dzieci kochasz, pouczasz, karmisz i wspierasz. Twojemu sercu i Twoim dłoniom powierzamy nasz los, starszych i młodych, wierzących i tych, którzy odeszli od Ciebie i Twojego Syna, gorliwych i oziębłych, duchownych i świeckich, wszystkich i każdego. Przytul do matczynego serca wszystkich chorych w parafii. Ich cierpienia połóż na ołtarzu krzyża Twojego Syna, jako ofiarę przebłagalną za zbawienie wszystkich. Matko Jasnogórska, zawierzamy Ci smutnych, samotnych, bezdomnych, bezrobotnych, ogarniętych strachem i zagubionych na drogach życia. Maryjo, do Jezusa nas prowadź, z Nim nas pojednaj, Jemu nas polecaj. Oddajemy Tobie nasze siły i gotowość służenia Jezusowi w braciach. Królowo wszystkich świętych, przedstaw Synowi tych, którzy odeszli z tego świata. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imieniu dzieci całej parafii słowa powitania wypowie Lena Koj.
Jasnogórska Królowo Polski i Matko nasza najlepsza, cieszymy się i dziękujemy Ci za to, że dzisiaj, w to piątkowe popołudnie, zawitałaś do naszej parafii, że możemy stać przed Tobą i wpatrywać się w Twoje oblicze i że jak matka spoglądasz na nas i z troską myślisz o naszych życiowych drogach. Jako nasza opiekunka wiesz, że życie dzieci też bywa niełatwe, że popełniamy wiele błędów, ale Ty z wielką miłością i zatroskaniem na nas patrzysz i pomagasz w smutkach i utrapieniach. Chcielibyśmy Ci powiedzieć wiele słów, ale jedno jest najważniejsze i najpiękniejsze. Kochamy Cię. Jednocześnie obiecujemy, Królowo z Jasnej Góry, że postaramy się uszczęśliwić Cię naszą obecnością i modlitwą. Chcemy, byś przez ten krótki czas czuła się u nas dobrze. Postaramy się nie zawieść Cię i ufamy, że otoczysz opieką wszystkie dzieci i rodziny z naszej parafii.
W imieniu młodzieży naszej parafii słowa powitania skieruje Gabriela Machelska.
Serdecznie Cię, Maryjo, witam w imieniu młodzieży naszej wspólnoty parafialnej. Tak długo na Ciebie czekaliśmy, pełni wiary, nadziei i miłości. To dla nas ważny czas, czas modlitwy, refleksji, postanowień. Maryjo, bądź przy nas, jako matka, przyjaciółka. Pomóż nam w naszych wyborach, abyśmy zawsze potrafili zająć właściwe stanowisko, kierowali się wartościami, które Ty strzeżesz. Daj nam serca rozumne, abyśmy umieli odróżnić dobro od zła, prawdę od kłamstwa. Nie byli obojętni wobec krzywdy i cierpienia. Ty nas uczysz, jak znosić trudy, niepowodzenia, przykrości, a jednocześnie trwać przy Chrystusie. Bądź przy nas zawsze, a gdy się zagubimy, podaj nam rękę, poprowadź do Jezusa, który jest naszym Bogiem i Zbawicielem. Ty, Maryjo, jesteś Matką pięknej miłości. To właśnie teraz tworzy się w nas obraz miłości, jaki będziemy mieć przez całe nasze życie. Chcemy odważnie wkroczyć w przyszłość z ukształtowanym sumieniem, brać za swoje słowa i postępowanie pełną odpowiedzialność. Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat.
W imieniu rodzin parafii Matkę Bożą przywita rodzina państwa Jędrysiaków, państwo Ewa i Paweł z dziećmi Jakubem, Bartoszem i Magdaleną.
Witamy Cię z radością, Matko Boża, w imieniu rodzin naszej parafii pod wezwaniem świętego Marcina w Siemkowicach. Z utęsknieniem czekaliśmy na Ciebie i oto jesteś. Przybyłaś do nas ponownie po czterdziestu pięciu latach w znaku jasnogórskiego obrazu. Nasze serca przenika poczucie pokoju i bezpieczeństwa, jak zawsze, gdy jesteś blisko nas, w kościele, w obrazie, kwiatach, słońcu i śpiewie ptaków. Pełni czci i wiary, tak wiele chcielibyśmy Ci teraz powiedzieć. Pragniemy przeprosić Cię za wszystkie ciernie grzechów, które przysparzamy Twojemu miłosiernemu sercu. Tyle łask otrzymujemy codziennie od Ciebie. Pozwól więc nam za nie dzisiaj podziękować. Dziękujemy Ci, Maryjo, że dałaś nam wzór matki i żony świętej rodziny, z którego możemy czerpać prawdziwe wartości. Za Twą cierpliwość w wysłuchiwaniu wszystkich naszych ludzkich spraw i próśb, którymi zarzucamy Cię każdego dnia. Dziękujemy za dar modlitwy różańcowej, dzięki której czujemy Twoją przy nas obecność, kiedy Twoja dłoń, Maryjo, dotyka naszej dłoni. Za każdą jego część, tajemnicę i cząstkę, które służą nam za drogowskazy. Dziękujemy wreszcie i przede wszystkim za Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, do którego podążamy nie inaczej, jak mówił do nas święty Maksymilian Maria Kolbe, jak tylko przez Ciebie. Jak Chrystus Pan przyszedł do nas przez Maryję, tak też i my nie możemy inaczej zdążyć do Niego, jak tylko przez Maryję. Różne są wprawdzie drogi do Boga, lecz ta droga, o której mówię, jest najkrótsza i najbezpieczniejsza. Wejrzyj na nasze gorące prośby o uzdrowienie rodzinnych relacji. Prosimy Cię dzisiaj, Maryjo, uchroń nasze rodziny od takiego życia rodzinnego, jakby Boga nie było. Od zeświecczenia naszych dzieci, od zdrad małżeńskich, nałogów, pychy i braku porozumienia. Dodaj odwagi i męstwa mężom i ojcom. Otwórz na siebie serca matek i żon, na bezgraniczne dawanie miłości i poczucia bezpieczeństwa. Otocz opieką nasze dzieci. Chroń od wojny i wszelkiego zła tego świata. Wskazuj im drogę, która prowadzi do Boga. Prosimy Cię, Matko Boża, abyś jak najczęściej nam o sobie przypominała i abyśmy przez Twoje niepokalane serce doszli kiedyś do świętości.
I na koniec części powitań w imieniu całej wspólnoty parafialnej do Matki Boskiej zwróci się pani Anna Mury.
Witaj, Maryjo, na siemkowickiej ziemi. Jeszcze nie przebrzmiały słowa litanii loretańskiej śpiewanej w majowe piękne popołudnia w kościołach, przy krzyżach i przydrożnych kapliczkach oraz błaganie: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. A dziś, a dziś w to święto nawiedzenia Najświętszej Marii Panny z wielkim wzruszeniem wołamy: a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Dziś własnymi oczami możemy tego doświadczyć, gdy wielka mistrzyni ewangelizacji w obecności Ducha Świętego nawiedza naszą parafię i nasze serca po czterdziestu pięciu latach. Serca spragnione Twej matczynej troski i opieki, często przepełnione bólem, samotnością, udręczone chorobą i cierpieniem, ale serca gorliwe i ufne w Twoją macierzyńską opiekę, przygotowane na Twoje, Maryjo, nawiedzenie w sposób duchowy przez misje święte. Dlatego z taką radością witamy Cię, Matko Jasnogórska, w naszej małej siemkowickiej ojczyźnie. Czynię to w imieniu całej wspólnoty parafialnej. Poczytujemy sobie za wielką łaskę, że maryjność wpisana jest w tożsamość naszego narodu, a my, Maryjo, w naszej parafii czcimy Cię w znaku Szkaplerza Świętego. Prosimy, otocz opieką nasz kraj, parafię i nasze domy. Przyniesione przez Ciebie dobro niech nas pozostanie, bo ono w obrachunku świata nie ma ceny. Niech Twoje nawiedzenie stanie się w naszej parafii ożywczym testamentem Ducha Świętego, czasem refleksji i odnowy duchowej. Powierzamy Ci, Matko, nasz los, ludzi starszych i młodych, wierzących i tych, którzy pogubili się na ścieżkach swojego życia. Utul w ramionach wszystkich chorych i cierpiących z naszej parafii. Wyrażając wdzięczność Panu Bogu za łaskę nawiedzenia, pamiętamy o modlitwie na apelu jasnogórskim, gdzie codziennie od stóp cudownego obrazu Matki Bożej z krzyżem w ręku kieruje do nas słowa otuchy i błogosławieństwo obecny dziś z nami ksiądz arcybiskup.
Ojcze, błogosław nadal, abyśmy w tej trudnej czasem rzeczywistości potrafili wytrwać. W trosce o losy świata, kraju i każdego z nas w naszej parafii prosimy: Maryjo, przemień to, co trudne, ocal miłość i życie naszych rodzin. Daj nam siłę, gdy jesteśmy słabi, miłość, gdy czujemy się opuszczonymi, odwagę, nadzieję i pocieszenie w samotności i chorobie. Bo są w życiu takie chwile, gdzie nie ma dokąd powracać. I są w życiu takie chwile, co gorzko nam każą zapłakać. Dziś Twej pomocy błagamy, gdyż bardzo potrzeba jej nam, bo sami jesteśmy zbyt słabi, by odpór nieszczęściom dać. Bądź pozdrowiona, Maryjo, bo ufność pokładana i zanoszona do Ciebie prowadzi nas do zbawienia wysłużonego nam przez Twojego Syna. Niezależnie gdzie jesteśmy, jedno wiemy, że Ty nas kochasz, a my kochamy Ciebie.
Ksiądz arcybiskup i kapłani koncelebrujący udają się teraz do zakrystii, aby przygotować się do sprawowania mszy świętej.